Cześć, z tej strony Leno. W dzisiejszym filmie pokażę, jak przypinać nowe aplikacje do menu Start w Windowsie 11 oraz jak wyciągać aplikacje z menu Start na pulpit. Zapraszam do oglądania.
Zanim zaczniemy, chciałbym zaprosić Cię do subskrypcji tego kanału. Umożliwi to docierać do szerszego grona odbiorców i lepiej rozwijać mój kanał.
Na początku pokażę, jak dodać nowe aplikacje do menu Start, czyli właśnie tutaj w miejsce aplikacji przypiętych. Właśnie takie menu nam się uruchamia po naciśnięciu przycisku Start i właśnie pokażę, jak naprawdę zaaranżować to miejsce według własnych upodobań, poczyścić z tego, co nam niepotrzebne. A zaczniemy sobie od tego, jak dodawać nowe aplikacje. Także taka czynność jest dosyć prosta, po prostu na skrócie do aplikacji, jaką chcemy dodać, klikamy sobie prawym klawiszem myszy, ale najpierw jeszcze pokażę, że po prostu taki najbardziej intuicyjny sposób, czyli przeciągnięcie tutaj tej ikonki jednej czy drugiej, no nie daje żadnego rezultatu, program nam się tu nie pojawia. Także dlaczego to nie jest tak zaprogramowane, nie wiem. Widocznie może były jakieś ograniczenia. W każdym razie, aby tak zrobić, żeby na przykład program VLC Media Player pojawił nam się tutaj w menu starcie, w sekcji przypięte, to mając go na pulpicie, klikamy sobie prawym klawiszem myszy i wybieramy przypnij do ekranu startowego. Klikając ten przycisk, jak widzimy, mamy już program VLC w obszarze startowym. Także teraz, jak widzimy, klikając na niego tutaj, mamy odepnij od obszaru startowego i tak naprawdę w ten sposób właśnie odpinamy te programy. Także możemy sobie poodpinać programy, z których nie korzystamy wcale lub rzadko, po prostu wedle swoich upodobań to menu Start sobie uporządkować. Również w niektórych programach może być opcja odinstaluj, jak na przykład nie chcemy korzystać z LinkedIna, dajemy odinstaluj. No i to jest tak naprawdę lepsze niż odpięcie, jeśli naprawdę takiego programu wcale nie potrzebujemy w naszym systemie, ponieważ no po prostu usuwamy go całkowicie, nie zajmuje on miejsca na dysku, zasobów naszego systemu. Także to już każdemu zostawiam decyzję do podjęcia samemu, czy dany program odpinać, czy dany program odinstalowywać. Wiadomo, różnica jest taka, odpinamy tylko stąd, ikonka znika, odinstaluj, usuwamy całkowicie z systemu. Jeśli aplikacja jest niepotrzebna, zawsze będzie lepsza opcja odinstaluj. Także tak to działa. Tutaj przykładowo druga aplikacja, klikam prawym, przypnij do ekranu startowego i jak widzimy, program pojawia się nam już w menu Start. Także tak sobie to aranżujemy. Mamy tutaj również opcję przypnij do paska zadań. Wtedy aplikacja pojawia nam się na dole tutaj W pasku zadań można ją sobie przemieszczać, na której pozycji ma być. Tu już są widgety, więc tutaj zawsze na pierwszej pozycji jest pulpit, także tu już nie możemy przesunąć, ale między tymi czterema możemy je aranżować jak chcemy właśnie. Jeśli coś nam tu nie pasuje, wybieramy odepnij od paska zadań i już ikonka nam znika, a tą sobie dajemy gdzie chcemy. Jeśli chodzi o pasek zadań, no to tutaj jak widzimy działa również wygodnie przeciąganie. Także możemy sobie przeciągnąć i upuścić w pasku zadań i ikonka nam zostanie. Także mamy albo przypnij do paska zadań, albo przeciąganie. Także tu przeciągnięcie działa. Ja tych dwóch programów nie chcę. A teraz, jak już wiemy, jak dodawać do menu start i usuwać z menu start, ale jeszcze możemy chcieć dowiedzieć się, w jaki sposób programy, które akurat jakimś przypadkiem po prostu tu są, tak naprawdę programy zainstalowane na tym komputerze, właśnie nie tylko te, co tu są, ale tak naprawdę jak dodać skrót na pulpicie do jakiegoś programu, który może akurat tutaj jest i chcielibyśmy właśnie, no jeszcze nie pokazałem, że również tutaj można przeciągać między sobą, a także tworzyć foldery. Jeśli kilka ikonek przeciągniemy jakby w jedno miejsce, jeden kafelek, to tworzy nam się taki folder, możemy mu nadać nazwę, programy, bardzo proszę, i nazywa się nam to ładnie programy i kolejne po prostu mamy taką grupę programów właśnie, które sami sobie tutaj umieściliśmy. Tutaj między sobą również kolejność można zmieniać. Tak samo tutaj, jeśli nie najedziemy właśnie jedną ikonką na drugą, aby stworzyć taki folder, grupę, to umieszczając to pomiędzy, właśnie możemy na przykład dać kalkulator na pierwszą pozycję i jak widzimy, kalkulator jest teraz na pierwszej pozycji. Pozostaje jeszcze właśnie tworzenie skrótów na pulpicie dla aplikacji, jaką chcemy, bo również jeśli chodzi o menu start, to nie działa tu to tak, że przeciągniemy i nam się skrót pojawi, co by było bardzo wygodne i intuicyjne. No bo to jest zawsze jedno kliknięcie mniej, jeśli coś mamy na pulpicie, mamy do tego szybszy dostęp. A tu zawsze jedno kliknięcie więcej, musi nam to wyjechać, czasami zamulić, w zależności od komputera, z jakiego korzystamy. I już mamy to opóźnienie. Jeśli chodzi o wydostawanie się z grup, to po prostu wyciągamy na zewnątrz z powrotem i to nam fajnie się rozgrupowało. A teraz właśnie jak dać na pulpit jakiś z tych programów lub jakikolwiek inny. W tym celu skorzystamy sobie z programu Uruchom.
który, czyli tak naprawdę wpisuję komendę uruchom, mamy aplikację uruchom, w której należy wpisać komendę shell dwukropek apps folder. Tą komendę sobie wpisujemy w otwórz, w uruchom, potwierdzamy OK i mamy tutaj wszystkie aplikacje zainstalowane na tym komputerze i właśnie do wszystkich tych aplikacji wedle naszego uważania możemy sobie utworzyć skrót na pulpicie, co wcześniej było niemożliwe w taki sposób, to właśnie z tego folderu jest możliwe, a robimy to w ten sposób, że mamy na przykład filmy i TV, aplikację, klikamy sobie prawym klawiszem myszy i na dole z menu wybieramy utwórz skrót, mamy komunikat, nie może utworzyć skrótu w tym miejscu, czy chcesz, aby został umieszczony na pulpicie, właśnie dokładnie chcę, aby został on umieszczony na pulpicie. Możemy sobie nazwy tutaj zmienić, ten dopisek skrót i już mamy w pełni działający skrót właśnie do aplikacji filmy i TV. Także zadziała to dla każdej aplikacji, która jest tutaj dostępna. Na przykład Microsoft Store, jeszcze Wam pokażę, no ale widzicie, działa to dla każdej aplikacji. Także właśnie w ten sposób można również aplikację bezpośrednio też przypiąć do menu startowego. Na przykład jeśli jakiejś aplikacji nie ma, to jeśli chcemy od razu w menu, bez tworzenia skrótu, nie chcemy skrótu tylko w menu, klikamy prawym i tu też mamy przypnij do ekranu startowego. I jak widzimy, aplikacja się nam pojawiła. Także to by było na tyle w tym poradniku. Jeśli wideo było dla Ciebie pomocne, daj łapkę w górę, napisz komentarz, czy Ty wiedziałeś, jak sobie właśnie aranżować menu start w Windowsie 11, jak dodawać skróty aplikacji na pulpit. Zapraszam również do subskrypcji mojego kanału oraz do oglądania innych filmów na moim kanale. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się. Cześć!